Cześć, tu Antek. Dzisiaj zrobiliśmy taki wyścig zwierząt takich, co macie tutaj. Zrobiłem ich wyścig, ale nie taki, że każdy po kolei ten, każdy w las. I pierwszy medal dostaje gepard. On pędzi 120 kilometrów na godzinę. Drugie, czego się nie spodziewałem, dostaje kangur.
Brawo!
Brawo dla kangura! 70 kilometrów na godzinę. A trzecie miejsce otrzymuje zebra.
O, brawo dla zebry!
Ona 59 kilometrów na godzinę.
Odwrotnie, kotku, bo ty 65, siedzisz odwrotnie.
65 kilometrów na godzinę, no bo ja tu z drugiej strony siedzę.
Tak, do góry nogami. To faktycznie by wyszło 59. No, dobra.
No co?
A reszta?
Bardzo. A reszta dostaje takie pocieszające, które moja siostra zrobiła.
Nagrody pocieszenia dla naszej pandziulki.
Ej, a czajcie, że panda tyle samo co żółw lądowy?
No, to było zaskakujące.
Ej,
Pandziulka i żółw.
ale to w sumie 30.
Goryl, nagroda pocieszenia. Nosorożec, nagroda pocieszenia. Ja byłam zdziwiona, że nosorożec biegnie tylko 48 km na godzinę.
A sorry, to odwrotnie.
No i ogromne brawa dla naszego...
Geparda!
Brawo! Woo!